Witajcie, drodzy młodzi przyjaciele, którzy podjęli się tego wyzwania kroczenia drogą tych duchowych rekolekcji, przeżywanych przez nas pod hasłem Stocz bitwę. Dzisiaj pragniemy stoczyć kolejną walkę, podjąć kolejne wyzwanie, jakim będzie walka z naszym strachem. Każdy z nas ma w swoim życiu takie rzeczy, których się boi. Każdy z nas ma coś, co paraliżuje go w pójściu dalej, coś, co sprawia, że nie może żyć pełnią życia, że nie może czerpać też pełni radości z tego, czego się podejmuje, co robi. I chciałem wam powiedzieć, że jest ktoś, kto chce was z tego uwolnić. Jest ktoś, kto chce dać wam odwagę i chce wam powiedzieć, że możesz panować nad swoim strachem. Posłużę się Ewangelią według świętego Mateusza, historią, którą zapewne każdy z nas w pewien sposób zna. Otóż Pan Jezus wyprawił swoich uczniów, aby ci przepłynęli na drugi brzeg jeziora, a sam pozostał jeszcze, aby się modlić. Jak się domyślamy, na jeziorze rozszalała się ogromna burza i uczniowie zaczęli się bać, bo fale kołysały łodzią i bali się, że w pewnym momencie łódź się przewróci i po prostu się utopią, że zginą. Wtem nagle pojawiła się na jeziorze postać, której się na początku przestraszyli. Jednak szybko okazało się, że tą postacią jest nikt inny, jak właśnie Pan Jezus. I święty Piotr, który był pewnie, można powiedzieć, najodważniejszy z nich wszystkich, chociaż jak się okaże, nie do końca, on wyszedł z tej łodzi na wezwanie Pana Jezusa. Wyszedł, jednak kolejna fala, kolejny strach sprawił, że zaczął się topić. Przestraszył się fali i zaczął się topić. Zamiast pójść do Jezusa, chwycić się Go, to zaczął się topić. Ale popatrzcie, co robi Jezus. Na to, na nasz strach, na strach świętego Piotra reaguje, chwytając go za rękę, dźwigając. Co prawda wyrzuca mu brak wiary, ale trzyma go i wraz z samym sobą prowadzi go do łodzi, prowadzi go do miejsca, które pozwoli mu przepłynąć na drugi brzeg. Pozwala mu chodzić po czymś, co napełnia go strachem.
I to, moi drodzy, jest najważniejsza informacja dla każdego z nas dzisiaj, bo Pan Jezus pozwala nam również kroczyć po naszym strachu, po naszym lęku. Jezioro w języku biblijnym jest miejscem przebywania złych duchów, jest źródłem wszelkiego zła, tego, co jest w naszym życiu trudne, niełatwe, także i właśnie takiego paraliżującego lęku. To wtedy, kiedy zobaczymy na tym jeziorze, zobaczymy w tych naszych wszystkich strachach, lękach, zobaczymy Jezusa, wtedy będziemy w stanie po nich chodzić, będziemy w stanie deptać to wszystko, co sprawia, że nie możemy pójść dalej. Popatrzmy na to, że mamy w swoim życiu takie rzeczy, które z jakiegoś powodu nie potrafimy się ich podjąć w odpowiedni sposób. Boimy się, co ktoś o nas pomyśli, boimy się na to, jak na nasz widok zareagują inni. A popatrz na to, że Jezus mówi ci, że jest z tobą. Mówi ci, nie bój się, wierz tylko. Wierz, że razem ze mną jesteś w stanie to przezwyciężyć. Uwierz w to, że jeżeli chwycisz się mnie mocno za rękę, będziesz w stanie iść przez swoje życie, pokonując kolejne bariery swojego strachu, lęku. To pozwoli spełniać ci twoje marzenia, to pozwoli spełniać ci wszystkie twoje pragnienia, te dobre, te piękne. To sprawi, że w swoim życiu będziesz mógł iść i czerpać pełnię radości. Mało tego, wraz z Jezusem będziesz mógł tą radością napełniać innych. Taką odwagą będziesz mógł napełniać także i swoich bliskich, przyjaciół, kolegów. Popatrz też właśnie na nich, że i oni się boją. Boją się wielu rzeczy. Boją się może nawet tego, co i ty o nich pomyślisz, tak jak ty boisz się tego, co oni pomyślą o tobie. Ale popatrz, że Chrystus do każdego z was dzisiaj mówi: nie bój się. Nie bój się, tylko wyjdź z tej swojej łodzi, wyjdź z tej swojej sfery bezpieczeństwa, z tego, co sprawia, że myślisz, że jesteś bezpieczny, co nie pozwala ci się rozwijać. Wyjdź z tego i chodź za mną. Chodź, a razem z Jezusem będziesz kroczył po tym wszystkim, co napełnia cię strachem i lękiem. Moi drodzy, na tej drodze chciałem wam życzyć przede wszystkim Bożego błogosławieństwa. Niech Pan Jezus, który zaprasza cię do wyjścia z tej łodzi, niech ci nieustannie błogosławi. Niech zsyła na ciebie swojego ducha, abyś nim napełniony mógł iść w każdym dniu i przekraczać kolejne granice swojego lęku, swojego strachu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.